17 medali Mistrzostw Polski w różnych kategoriach wiekowych. Pamiętam, że jak rok temu podsumowywaliście sezon, 10 to był rekord w historii ostrowskiej lekkoatletyki i mówiliście, że pewnie będzie ciężko go pobić. To co sobie teraz myślisz, te 17 to...
Będzie ciężko go pobić. <laughs> Zdecydowanie będzie ciężko go pobić. Natomiast no, nie ma rzeczy niemożliwych. Jeśli przez ostatnie x lat właśnie analizowałem sobie, jak to wyglądało na przestrzeni lat, na przykład lata 2007, 2013 maksymalnie 1-2 medale, 2,14, 2,16, 3 medale, później 5 medali, a teraz robimy 17 medali, to jest skok jakościowy nieprawdopodobny. Nie obiecujemy, że będziemy się cały czas poprawiać, bo są jakieś granice, natomiast wiem, że team jest bardzo mocny i bardzo, bardzo duży, bo aż 35 zawodników wystartował indywidualnie na Mistrzostwach Polski letnich, czyli musiało zrobić minimum do tych mistrzostw.
To też rekord.
To jest absolutny rekord, a 40 aż wystartowało w sumie wraz ze sztafetami, także
Rekord punktowy też pobiliście pewnie, tak?
tak, najwięcej punktów w historii. W zeszłym roku mieliśmy 148 punktów, teraz około 175 punktów. To też podejrzewam, że będzie na pewno najlepsza trójka w Wielkopolsce, podejrzewam nawet, że drugie miejsce i rok po roku jesteśmy coraz mocniejsi i medalowo, i punktowo. No, statystyki mówią same za siebie.